Hello, Kapitan English z tej strony. Zapraszam na kolejną lekcję angielskiego. To będzie dosyć krótka lekcja. Właściwie y, zrobimy sobie kilka ćwiczonek e, takich z, ze słownictwa. E, poszerzamy oczywiście wiedzę, e, ale że tak powiem, to będzie bardzo szybka. Zmierzamy prosto do celu. Lekcja. Dobrze, więc aby nie przedłużać, zapraszam na zapoznanie się z naszymi zadaniami. Dobrze. Co musimy zrobić? Use the words in capitals at the end of each of the following sentences to form a word that fits the blank space. Fill each blank in this way. Czyli co? Mamy jakieś słówka w capitals, prawda? Mamy ją tutaj, na przykład takie słówko, capitals, capital letters. I musimy tak, tak przekształcić to słówko, żeby e, powstało zdanie, prawda, logiczne. Więc przekształcanie. Dobrze, działamy. The result was very strange. In fact, it was, i mamy believable. No, to dosyć proste ćwiczenie, um, bo już mamy, prawda, musimy tylko prefiks dodać. In fact, it was jakie? Niedowierzalne, czyli unbelievable. Ok? Unbelievable. E, z tego, co pamiętam, chyba Frank Sinatra śpiewał You're Unbelievable? Chyba że coś mi się pomyliło. Dobrze. Number two. He has an unfortunate coś tam, coś tam, to understand other people's feelings. Huh. He has an unfortunate to understand other people's feelings. No dobra, mamy słówko unfortunate, czyli sugeruje nam, że coś jest no nie do końca dobrze, nie do końca tak. Unfortunate jest to negatywne, negatywna sytuacja, a rozumienie innych ludzi uczuć jest czymś pozytywnym, czyli może on miał unfortunate niezdolność do rozumienia innych ludzi uczuć, prawda? Był biedaczkiem, który no nie rozumiał, e, co inni czują. Dobrze, więc jeżeli ktoś ma taką niezdolność, to powiemy, jaki prefiks dodamy?
Inability. Inability. Może tutaj jeszcze dodam, że widać było o tak. Inability. To skasujemy. Inability to understand other people's feelings. Dobra, number three. After losing her job, she was b, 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 for a month. To bardzo proste, była co? Niezatrudniona, czyli jak jest niezatrudniona? Bardzo łatwe, unemployed, prawda? She was unemployed. The villages in the mountains are quite jakieś tam during winter. No, jeżeli coś jest accessible, no to during winter te villages są raczej niedostępne. No i powiemy, że są niedostępne za pomocą prefiksa inaccessible, inaccessible. Dobrze. His uh, arguments are so that it is almost impossible to have a sensible discussion with him. No dobrze, czyli co? Jak coś jest logical, no to jest fajnie logiczne, ale tutaj mamy kogoś, kto raczej ma nielogiczne e, argumenty, prawda? Czyli powiemy nielogiczne będzie jak? Zaczyna się na l, więc proste, illogical, illogical. Dobrze. It was a terrible game. Our team played very hmm, imaginatively. Czyli jak to było terrible game, znowu musimy mieć przeciwieństwo, prawda? Bez jakiejkolwiek wyobraźni i planowania. Czy ja słyszę o coś o polskim futbolu? Ups. Czyli powiemy unimaginatively, prawda? Number seven. After I had got to know him better, I pip, pip, pip him intensely. No, czyli hmm, znowu mamy coś niedobrego dziejącego się, prawda? Kogoś poznajesz lepiej. Zazwyczaj jest tak, że lubimy go bardziej. No ale tu hmm, coś się wydarzyło i lubi ktoś go mniej, czyli disliked. Disliked him intensely. The young girl's fine performance was completely, no właśnie, jakie? Mamy young girl, co sugeruje, no młoda osoba, a jeżeli ma być cudowny, wspaniały, fine performance, no to chyba nikt się nie spodziewał, że tak młoda osoba ma, będzie mogła taki świetny performance przeprowadzić, czyli było completely jakie? Unexpected. Dziewięć. Borrowing had another Co? Browning, przepraszam. Browning had another violent with the boss. No, no dobrze, violent, no to violent nie będzie agreement, tylko będzie raczej nieporozumienie, czyli mamy co? Łatwe znowu disagreement. Lubicie łatwe ćwiczenia? Ja też uwielbiam łatwe ćwiczenia, super jest. It's very hot. Why don't you your collar? Czy jak jest hot, to musimy co? Chyba odguzikowić e, twój collar, czyli unbutton. Wear casual clothes. It's occasion, czyli nieformalna, prawda? E, occasion i użymy, wkładamy casual clothes, czyli mamy informal. I can't eat it. It's completely, no właśnie, niezjadalne. Ktoś coś e, ugotował niezbyt fajnego. Jak jest coś niezjadalne, to jest, sorry, coś mi się tu pomieszało, jest coś inedible. Dobrze. In some places the weather changes so quickly that it's very, no właśnie, nieprzewidywalne, czyli mamy unpredictable. You do, you do have some good ideas, but your work is very, no właśnie, niezorganizowana, disorganized. Teraz mamy this is, this is, this is not a good essay, said the lecturer. I found your arguments, no właśnie, nieprzekonywujące, czyli unconvincing. Dobrze. A teraz mały quizik. <laughs> Czytam słówko, próbujecie e, zrobić przeciwieństwo, prawda? Może od końca. Convincing, unconvincing, organized, disorganized, predictable, unpredictable, edible, inedible, formal, informal, button, unbutton, agreement, disagreement, expected, unexpected, liked, disliked, imaginatively, unimaginatively, logical, illogical, accessible, inaccessible, employed, unemployed, ability, inability, believable, unbelievable. Yes, this exercise was unbelievable. Yes? Dobrze.
Cóż, miało być krótko, do rzeczy i na temat, więc nie będę tutaj przecież nikogo oszukiwać. Więc w tym momencie mówię bye bye and see you in my, in my next lesson. Bye!